Porażka Old Boysów, wystrzały na markecie Steam i kolejny stage Majora rozpoczęty. Będzie ciekawie, łapkę w górę zostaw, a my lecimy. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem Fijako plus 35% premii. Polecam serdecznie. A więc zaczniemy sobie od DreamHack Knockout Stockholm 2025, w którym to turnieju lanowym wzięli udział Polacy. Możemy zobaczyć, że był to skład nie byle jaki, skład Old Boysów, gdzie jak możemy zobaczyć tutaj należy zwrócić uwagę na takich graczy jak Tom, Michu, Tatson, Ralen i Goofy, więc myślę, że ksywki, które gdzieś tam są dla nas wszystkich znane. Należy sobie powiedzieć, że oni też byli wspierani właśnie przez Szeligę, w związku z czym nie ma lipy, nie ma wiochy. To zdjęcie stało się niemalże legendarne. No i należy sobie powiedzieć, że wiecie, to nie jest jakiś wielki lan, tylko najzwyczajniej w świecie dosyć mocny hype się zrobił właśnie na całe wydarzenie. Do tego stopnia, że w pewnym momencie, kiedy Old Boysi właśnie grali, przyciągali więcej ludzi na transmisję niżeli oczywiście na Majora. No w sensie to jest takie bardzo, bardzo wydmuchane, bo wiemy, że to jest polska transmisja Majora, nie ma co się tutaj odmywać do głównej transmisji Majora. Tak czy siak fajna inicjatywa, która przyniosła dosyć dużo zasięgu. Należy sobie powiedzieć, że niestety Polakom w sensie dosyć dobrze im szło, tylko po prostu odpadli, w związku z czym nic, tylko i wyłącznie trzymać kciuki, że za dalsze tego typu inicjatywy. Nakręcali tam jakiś content naokoło tego, bo faktycznie do owego Sztokholmu pojechali, w związku z czym dosyć głośno i dosyć ciekawe wydarzenie. Należy zwrócić na to uwagę i mam nadzieję, tak jak mówię, że takowych to właśnie inicjatyw będzie więcej. Należy sobie jednakże przejść już do owego Majora, który jakby na to nie patrzeć cały czas trwa. Rozpoczął się stage drugi, w związku z czym skończyły się żarty. Możemy zobaczyć, że wystartowaliśmy, mecze Best of One trwają dzisiaj w najlepsze. Z informacji, które nas ucieszą, to na pewno Ninjas in Pyjamas i FaZe Clan, które wygrały pierwsze spotkania, czym samym mają rekord 1-0, co gdzieś tam w kontraście do, w szczególności mówiąc o FaZe Clanie, o dosyć różnej formie przy okazji stage'a pierwszego, niesamowicie cieszy i mam szczerą nadzieję, że tutaj już tylko i wyłącznie będzie szło wszystko lepiej. FaZe Clan i NIP 3-0, no i jeszcze szczerze liczę na Liquid, że tutaj bardzo dobrze im też pójdzie, albowiem należy sobie powiedzieć, że jeżeli chodzi o polskie akcenty w tym to stage'u, no to właśnie Ninjas in Pyjamas, gdzie ex Kacperski, FaZe Clan, gdzie mamy Jacoba i Neo i Liquid, gdzie mamy Siuchego i Ultimate'a. W związku z czym kibicujemy jak najmocniej, należy sobie powiedzieć, że stage drugi, więc żarty się skończyły. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik Fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Należy sobie powiedzieć, że sportowych doznań przynajmniej przez najbliższe 2 dni nie zabraknie. Mamy dosyć dużo meczy w systemie Best of One, więc wiele się będzie działo. Należy sobie powiedzieć, że już od poniedziałku, a właściwie już od tutaj możemy zobaczyć końca niedzieli, mecze w systemie Best of Three, w związku z czym troszeczkę bardziej zaawansowane i ten stage potrwa tutaj, jak to możemy zobaczyć, aż do wtorku, więc mamy teraz najbliższe 4 dni sportowych emocji. Pożyjemy, zobaczymy jak to będzie. Jeżeli jakoś przegapiłeś pierwsze spotkanie, to możesz zobaczyć rezultaty pierwszych właśnie to spotkań. Myślę, że spoko o tym wiedzieć. Spoko wiedzieć też o Gdzie troszeczkę już na starcie zostały uwalone. Tu możemy zobaczyć procentowe szanse, jakie tam w jakiś sposób algorytmy dawały właśnie na powodzenie niektórych to ekip. Należy sobie powiedzieć, że już po tych pierwszych meczach możemy zaobserwować pierwsze drużyny, które nie tyle co gdzieś tam jakoś zaskoczyły bardzo, tylko wiele osób obstawiało Tyloo, że skończą 0-3, a udało im się wygrać. Wiele osób obstawiało na 3D Max, że przejdą z 3-0, a niestety przedupili pierwszy mecz, więc zdarza się, mówi się trudno i żyje się oczywiście dalej. Przyjacielu, coś to należy sobie powiedzieć, to było głosowanie tutaj jakby przez osoby, które biorą udział w Majorze i 42 głosami Simple został wybrany najlepszym zawodnikiem wszechczasów. Myślę, że to też jest dosyć znamienne. Należy sobie powiedzieć, że być może w Majorze nie gra, ale dalej jego ksywka mocno elektryzuje, w szczególności kiedy chociażby wczoraj mówiłem o tym, że będzie na transmisji jednego z rosyjskich właśnie to streamów, no to dosyć duże zasięgi to zabrało, więc warto sobie oczywiście z tego zdawać sprawę. Trochę zaskoczyła mnie tutaj obecność Foresta, bo faktycznie jest on, jakby na to nie patrzeć, już dosyć zapomniany, ale jednak fajnie, że został to w jakiś sposób odznaczony. Proszę Państwa, newsem jest też SAPPHIRE wydropiony przez Monziego, który, jak to możemy zobaczyć, dupnął se kontrakta i dropnął właśnie Butterfly'a Sapphire'a, w związku z czym naprawdę robi to wrażenie. No i ciekawie, że faktycznie widzimy, że dalej ludzie te kontrakty robią. Jakby na to nie patrzeć, jest to jedna z tych funkcjonalności, która po czasie dalej żyje i faktycznie widzimy coraz częściej, że ludzie właśnie z niej korzystają. Często przy okazji nowych funkcjonalności od Valve jest wielka panika, że to rozpierdzieli rynek nie wiadomo co, a miesiąc później już nikt z tego nie korzysta. Tu mamy taką sytuację, która rozpierdzieliła rynek i miesiąc później jeszcze ludzie z tego korzystają, więc nic tylko i wyłącznie dobrze o tym po prostu wiedzieć. Proszę Państwa, kolejna informacja tyczy się już bardziej skinów, tyczy się już bardziej marketu, gdzie to możemy zobaczyć, że wiele właśnie kolekcji związanych z glavesami na przestrzeni ostatniego miesiąca podrożały o 100%. Dzieje się to za sprawą tego, że akurat miesiąc temu był właśnie wielki krach na rynku, więc liczymy od tego najniższego pułapu, więc mocno odbiliśmy. Stąd widzimy takie duże zielone wartości, ale gdzieś tam poniekąd dalej może to robić wrażenie, w szczególności, że patrząc na wiele z tych przedmiotów, chociażby na przestrzeni ostatniego tygodnia, bardzo, bardzo mocno one wystrzeliły do góry, patrząc też na takie Bloodhoundy, które na przestrzeni tygodnia o 50% do góry. Myślę, że nie ma lipy i nie ma wiochy, przyjacielu. Wystrzeliło wiele przedmiotów, między innymi też dla przykładu taki chociażby Deagle Ocean Drive, który na przestrzeni ostatnich 24 godzin możemy zobaczyć, że zrobił nawet po 60% wzwyż, co jest dosyć niesamowitym wynikiem. Tyczy się to też trochę właśnie całej kolekcji Raptide, która mocno, mocno wystrzeliła. Tutaj to trochę zaczęło się właśnie od skrzyni, gdzie jak to możemy zobaczyć, pik jest dosyć potężny, gdzie to na przestrzeni kilku godzin, de facto z 55 zł wystrzeliło to do 85, więc posiadacze tych skrzynek szampana otwierać jak najbardziej mogą. Tyczy się to nie wszystkich skrzynek, ale też należy odnotować, że na wielu po prostu itemach na markecie Steam ostatnie kilka, tak jak to tutaj pokazuję, dni, godzin, są dosyć zielone, są dosyć pozytywne i dosyć bycze, jakby na to nie patrzeć, więc można się z tego oczywiście cieszyć. Pożyjemy, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Ja osobiście dalej uważam, że mamy spoko możliwości, w sensie spoko momenty, żeby właśnie zakupować niektóre te skrzynki. Uważam, że dalej jest dobry moment, pomimo że można patrzeć, że o tydzień temu był jeszcze lepszy. Może i był, ale zobaczymy, ale należy sobie zwrócić uwagę, że i tak jest bardzo, bardzo dobrze. To tyle. Z dniem dzisiejszym niewiele się działo, czekam na to, co będzie dalej na Majorze. Oglądajcie mecze, dzięki za oglądanie do końca, łapkę w górę zostaw, strzała!